Eee, siema. Ja jestem Remek, a to tak, jest późno. <laughs> A to filmik pod tytułem Jaką szkołę wybrać? Oczywiście, jeśli nie wiecie, o co chodzi w tym filmiku, to tutaj właśnie znajduje się adnotacja do filmika, który był na kanale backstage'owym, na którym tłumaczyłem swoją rolę w całej akcji z Ministerstwem Edukacji Narodowej. Tak, dokładnie. Także tam to wszystko się dowiecie. A teraz przejdę do meritum, czyli do tego, jaką szkołę wybrać. Myślałem nad tym właśnie, w jaki sposób wam to przedstawić, te moje ideologie na temat tych szkół zawodowych, na temat technikum, na temat zawodów i tak dalej. I pomyślałem sobie, że najlepszym sposobem byłoby mm, przedstawienie takiego faku. Takie Q and A, tyle że takie edukacyjne. Wiem, że teraz wiele osób z was, gimbusów niestety, um, a wielu z was tego określenia bardzo nie lubi, ale podchodźcie do tego z dystansem oczywiście. Wybiera teraz szkołę, średnią oczywiście, czy liceum, czy technikum, czy zawodówkę. No i każdy oczywiście nie wie, jaką decyzję podjąć. Oczywiście tym filmem nie mam zamiaru was przekonywać do tego, że technikum jest najlepsze na świecie. Bo to na pewno nie jest. Tym filmem chcę wam powiedzieć coś na temat tego, co ja wiem, tego mojego doświadczenia. Oczywiście najczęstszym pytaniem jest, jaką szkołę wybrać. I od razu wam powiem, tej decyzji nie mogę podjąć za was ja. Tej decyzji nie mogą podjąć za was rodzice, kuzyn, ciocia, babcia, ktokolwiek. Nie mogą za was podjąć. Oni wam mogą tylko poradzić, dokąd możecie pójść. To wy musicie podjąć ostatecznie decyzję, do jakiej szkoły pójdziecie. Najważniejszy jest research, o tym musicie pamiętać. Bez wiedzy na temat tego, jak to tam wszystko wygląda, nie podejmiecie decyzji, bo pójdziecie i okaże się, że to nie jest coś, co w ogóle was, to jest coś, co was w ogóle nie jara i nie chcecie tego po prostu się uczyć. Pytajcie swoich rodziców, pytajcie swoją, swoich starszych kuzynów, kuzynki, kumpli starszych czy cokolwiek i sprawdzajcie internet. Ministerstwo oferuje Vademecum Talentu. To jest taki, to jest takie też faku internetowe, które znajduje się na ich stronie, tam linki będą w opisie, na którym są właśnie zadawane pytania do was, czyli do odbiorców, którzy chcą dokonać decyzji, na podstawie właśnie tej edukacji, szkoły i tak dalej. Tam spokojnie możecie określić swoje zainteresowania, talent czy cokolwiek, więc myślę, że takie narzędzie rzeczywiście się przyda i jest całkiem spoko. Kolejnym jest labirynt zawodowców, który też tam znajdziecie. Najlepsze jest to, że naprawdę po szkołach zawodowych, przepraszam, technicznych, yy, można... Siemka kowerku, co jest? Ty do, ty do matury się ucz, a pogadamy ten, przed maturą jeszcze może, nie wiem, po maturze. No przed maturą już ciężko, no bo w poniedziałek piszesz. Co piszesz w poniedziałek? <laughs> Dobra, spadaj. No i wybił mnie z rytmu, no. Wybaczcie telefon. Mm, finał jest taki, że naprawdę po technicznych szkołach można y, potem realizować się w dwustu i więcej zawodach, które tylko sobie wybierzecie. No i oczywiście największy problem jest lokalizacja, czyli to, gdzie mieszkacie, to gdzie takie szkoły się znajdują. To jest rzeczywiście dosyć trudne i ciężkie znaleźć szkołę odpowiednią do waszych właśnie zainteresowań w miejscu, w którym mieszkacie. No jest to ciężkie. No ale jeśli chodzi o też szukanie właśnie y, tych szkół y, technicznych i zawodowych, to do tego jest mapa, y, która też w zasadzie była We fragmencie filmika z Dnia Pani Minister, chyba o ile się nie mylę. Także dzięki tej mapie szkół zawodowych, też tam czy tam technicznych, też możecie znaleźć swoją szkołę. Moja też tam się znajduje. <laughs> Pytacie też często, czy egzaminy zawodowe są też ciężkie. W moim przypadku na profilu techniki informatyk były to, były to już, była to kwalifikacja E dwanaście, czeka mnie teraz w czerwcu E trzynaście, a za rok E czternaście wraz z maturą. Jeśli chodzi o te egzaminy, yy, czy tam kwalifikacje, oczywiście były podzielone na praktyczny i teoretyczny. E dwanaście była najprostsza. To było no, składanie komputera, dosyć takie proste rzeczywiście sprawy związane z informatyką. To jak napiszecie test zależy od waszej wiedzy i zainteresowania właśnie w tym kierunku. Jeśli będziecie lubili dany kierunek, na który pójdziecie, myślę, że nie będzie takiego dużego problemu, by przyswajać wiedzę na ten temat. Także da się to zrobić, uwierzcie mi. Pytaliście też, pamiętam na live streamie, którego też robiłem w zasadzie, też taki Q and A, tyle że właśnie stamtąd wyłapywałem też te pytania na temat praktyk. Jak te praktyki wyglądają, ile one trwają, jak to w ogóle wygląda. Mm, ja właśnie w klasie trzeciej, czyli teraz, miałem e, miesiąc praktyk. E, ten miesiąc praktyk spędziłem w firmie mojego nauczyciela, pana Ryszarda, którego serdecznie pozdrawiam. E, tam też te praktyki spędziłem przez miesiąc, pracowałem właśnie w różnych w zasadzie miejscach, bo on tam w wielu tematach się angażował. Także robiliśmy różne rzeczy, od, od montaży stanowisk komputerowych do budowania sieci komputerowych, innych, paszportowych zresztą, bo w marcu wyszły nowy system paszportów, co masakrą było i siedzieliśmy tam naprawdę długo przy tym, by to wszystko posklejać, pozmontować i połączyć wreszcie. Także rzeczywiście praktyki bywały czasem naprawdę niektórymi dniami bardzo ciekawe. <laughs> I, i trudne, i trudne przyznam. Ale jest to rzeczywiście krok do przodu, jest to bardzo fajny, bardzo fajna sprawa i szczerze mówiąc ten miesiąc wspominam jako najlepszy, jeśli chodzi o edukację, także rzeczywiście fajna sprawa te praktyki. I najlepsze pytanie, które bardzo mi się podoba. W zasadzie nie, znaczy tak pytanie, ale sformułuję troszeczkę inaczej na temat, byli specjaliści oczywiście na live streamie, gdzie właśnie gadaliśmy na temat edukacji, na temat wyboru szkoły. Znaleźli się tacy, którzy, którzy pisali, że nie, bo jak wybiorę technikum, to ja już nie pójdę na studia, bo mi to odcina możliwości, ja już nie będę wtedy mógł się edukować, to jest zły wybór. Złe myślenie, bardzo złe myślenie, naprawdę. Szkoły techniczne i zawodowe nie odcinają możliwości studiowania, wręcz przeciwnie, nadają możliwość, to jest tak, może nie wręcz przeciwnie, ale to jest tak, że szkoły zawodowe i techniczne są po to, by ukierunkować was w danym kierunku. Masło maślane, ale wiecie, o co chodzi. Uczycie się w danym kierunku, w danym profilu, w, dan- w danej właśnie sekwencji, w której jesteście rozwijani. Wasza wiedza na ten temat się wzrasta, wzrasta, wzrasta. O tyle różni się technikum od liceum, że w technikum, tak jak powiedziałem, nasza, ta, ta szkoła ukierunkowuje ucznia w stronę właśnie, którą wybrał. W moim przypadku technikum informatyki, tak jak mówiłem. Mm, oczywiście, ktoś może być z wyznania tego, że idzie do liceum, bo to jest lepsza szkoła i tak dalej. Proszę bardzo, idźcie do liceum. Po szkole zawodowej, technicznej możecie pójść na uniwersytet, akademię, srakie, owakie. Jest tego naprawdę bardzo dużo i, ta, i te, ten wachlarz wyboru jest naprawdę szeroki. Czy można pójść na do pracy od razu po szkole, po szkole średniej, czyli po technikum, po zawodówce? Oczywiście, to jest fajne. Po liceum Też można, ale wiecie jak to jest, po liceum, no nie ma się papierka, to jest tylko liceum. A po zawodówce, po technikum ma się już tytuł, w moim przypadku, tak jak już mówiłem, technik informatyk. Także rzeczywiście da się już fajnie pracować po szkole średniej z takim właśnie papierkiem i licencją danego właśnie profilu. Poza tym jest jeszcze wiele kursów i szkoleń, które można uruchomić sobie, jeśli chodzi o swoją edukację po szkole średniej, które jeszcze doszkolą nas w danej dziedzinie i jeszcze lepiej możemy się czuć w danym temacie. Także myślę, że tak bardzo ogólnie szkoły techniczne i zawodowe są naprawdę na wysokim poziomie mimo wszystko, a stereotyp pod tytułem e, do liceum idą mądrzy, a do technikum i zawodówki idą głupi jest bardzo starym stereotypem, którego trzymają się niestety jeszcze nasi rodzice. Więc pamiętajcie o tym, bierzcie to pod uwagę i miejcie to z tyłu głowy, że są to stereotypy. To wszystko z mojej strony. Ja lecę, trzymajcie się, cześć!